Bloomberg poinformował, że wszedł w posiadanie zapisu rozmowy Steve'a Witkoffa. Po raz kolejny pytamy, czy Witkoff to jest amerykańskie nazwisko specjalnego wysłannika USA do spraw wszelakich pokojowych.
Wszelakich pokojowych.
Tak, on negocjuje pokój na Bliskim Wschodzie, on negocjuje pokój ukraińsko-rosyjski, wszystko negocjuje. Więc w każdym razie, że to jest dostali zapis rozmowy Witkoffa z doradcą Putina, Jurijem Uszakowem.
Byłem ambasadorem Rosji w Stanach Zjednoczonych.
I z tej rozmowy wynika, że Witkoff, ja już po polsku czytam tam jakiś Witkoff, że on radził Uszakowowi, jak Trumpa urobić, jak po prostu Trumpa tutaj ugnieść jak plastelinę, żeby on się zgodził na propozycje rosyjskie. I też ustalono, że ludzie Putina mieli rozmawiać o tym, że oni ten plan swój 28-punktowy Amerykanom przedstawią, a Amerykanie pokażą go światu jako własny.